Siemaneczko, witam serdecznie 1 kwietnia 2014 roku, czyli z czym się to może kojarzyć? Z robieniem jaj dla kogoś. Więc dzisiaj zobaczymy mój kanał tak troszeczkę humorystycznie, kogo moglibyśmy w tym momencie wkręcić, oczywiście, żeby się nikt nie obraził. Więc tak, zerknijmy. Mamy tak, Fiorę Kolej. No tutaj pozdrawiamy Michała z Niemiec. Nie jest zagrożony z tego względu, że Janek Kiepura został okrócony, bilety promocyjne wykasowane, także nikt tam nie dojedzie do niego za nasze pieniądze, prawda? Pozdrawiamy gorąco. KLF1. No Krzychu, tutaj już tereny Roztocze lubelskie, wspaniałe okolice. No najbardziej jest mi żal po prostu wykasowania mojego ulubionego pociągu pospiesznego Hetmana do Zamościa, bo to praktycznie chyba była jedyna linia, można powiedzieć tak, która była jedna z najpiękniejszych szlaków kolejowych w Polsce wzdłuż LHS-u. No przykra sprawa. Ralfowski. No tutaj mamy bliższe tereny, także możemy tutaj dojechać do Bielska. W Bielsku zrobić przecinkę w lewo, jakimś tam kiblem dojechać, chociaż też nie wiem, czy ta linia też nie jest już praktycznie wykasowana i tam nie jeżdżą tylko jakieś pociągi takie powiedzmy od czasu do czasu. Także, ale pozdrawiamy gorąco włoska mafia, bo to tutaj z Ralfem to my jesteśmy związani tak, Sycylia i te sprawy, wiadomo o co chodzi. Jedynie to możemy się spotkać w Palermo i obgadać, jak się to mówi, sprzedaż oliwek na Europę czy na świat. Krzychu 2407. No tutaj to mamy najlepszą możliwość, gdyż szlak kolejowy z Trzebini do Oświęcimia został dość dobrze zmodernizowany. No i tutaj kibel nawet w pół godziny powinien dojechać spokojnie. No a Krzychu powinien nas oprowadzić po zakładach chemicznych w Oświęcimiu. Także tutaj jest chyba największe zagrożenie, że jest najbliższa możliwość dojechania. Zerknijmy dalej. Konkretniak 91. Oj Jacuś, ty tutaj masz podobno w Sopocie jakąś tam deskę straceńców na molo. Dla tych, co grali tam gdzieś tam, nie wiem, czy w Poker Texas, czy w ruletkę. Ale podobno z Katowic do Gdańska Pendolino ma jechać w 5,5 godziny, także nie wiem, czy wy tam wszyscy nie polecicie na tą deskę straceńców, bo przecież to nie ma takiej możliwości, nie? Nie ma kasy, no to są tylko same obietnice, nie? Nie no, spoko, żartuję, nie? Wiadomo. Pozdrawiamy północ Polski gorąco.
No i zerknijmy dalej. Ziół jeden Miechów. No Łukasz, tutaj to możemy cię wkręcić tak. Wlatują dwa pociągi przez dwie czarne dziury w jednym kierunku i jesteś na miejscu, prawda? Przez oczywiście zmodernizowaną nową stację w tunelu, która jest przepiękna i bardzo się podoba. Alfa 777, czyli tutaj mamy Warszawę, czyli głównego winowajcę wszystkich rządów kolejowych i tych innych spraw, czyli ten cały Prima Aprilis, który my możemy sobie dzisiaj zrobić. To tak, Seba, twoi rządzący robią to cały rok. Także wiesz jak jest. Wszystko bierzesz na swoje barki. No i na końcu mamy Yamarotto, czyli kolegę z magistrali E20, na którego plecach cały czas leci król YouTube, King of YouTube. Oczywiście wiemy, o kogo chodzi. Pozdrawiamy i życzymy wytrwałości przede wszystkim. No i to by było na tyle. Chciałem pozdrowić wszystkich, a na koniec, no oczywiście, no cóż, no możemy ewentualnie zerknąć na te nasze obietnice rządów, czyli to, co przelatuje przede wszystkim, nie? Za nasze pieniądze. 20 sztuk tego będzie, a co to będzie wozić? No cóż, no powietrze. No i no dziękuję za uwagę, do zobaczenia, bawcie się i nie dajcie się, pamiętajcie dzisiaj wkręcić. Siemaneczko.